Drogi BookTubie, zabrzmiało poważnie. Tutaj mnie jeszcze nie było, a byłem w wielu miejscach pod różnymi pretekstami, ale zawsze jako Bartek. Hm, jo, ziomy. Z niekłamaną przyjemnością, radością i entuzjazmem w ten listopadowy wieczór witam Was na kanale Nicpoń Literacki. Przyznam, że Nicpoń ze mnie żaden, ale ładnie to brzmi. A literacki, wiadomo, będzie to kanał o książkach, literaturze i takich tam około literackich rzeczy. Poza tym skrót N L, poza Nicponiem literackim, ma także drugie ukryte znaczenie. Hmm. Hmm. Dwa, dwa, dwa. Peace. N O. Bowiem nadaje z Holandii, a wiadomo, że Holandia ma międzynarodowy skrót N L. Chciałem to jakoś pokazać, ale nie umiem języka migowego. No, chociaż moi dziadkowie migali. Bloga literackiego nie mam. Chociaż kiedyś chciałem mieć, myślałem o jego założeniu, ale jak to wiele z moich pomysłów, po prostu upada. No trudno. Upadło, umarło i leży. Hm. Ale mam Facebooka. Szukajcie mnie po Nicponiu literackim. Chciałbym jakoś tutaj mądrze go umieścić gdzieś tu, o na przykład tu, o, i tak jak Magda Masny zaproponować, ale pewnie tego nie, nie będę umiał zrobić na Facebooku, na full, na YouTubie, więc pewnie będzie na dole w opisie, na dole w opisie. Dobrze, szukajcie Nicponia literackiego na Facebooku. Także podlinkuję na dole mojego Instagrama. Możecie tam zobaczyć, co robiłem w przeszłości, bo nie będę tworzyć nowego konta, tylko, tylko podmienię nazwę albo coś tam zrobię, coś tam zmienię i będziecie mogli zobaczyć trochę mnie od prywatnej strony. W sumie tak, tak to jest publiczne, więc co mi tam. Żadnych innych social mediów nie mam. Jeśli znajdziecie jakiegoś Nicponia literackiego, który nie jest na Facebooku, albo na Instagramie, albo na YouTubie, na tym kanale, to znaczy, że to jest podróba, pirat. Hmm, koniec. Nie wierzyć im, nie klikać. Hmm, koniec. Tak sobie pomyślałem, że mógłbym zrobić newbie tag dla booktube'owiczów. O jeny, jeszcze trochę czasu minie, aż mi to się utrwali w głowie. Ale stwierdziłem, że nagram coś bardziej takiego od siebie, bardziej spontanicznego, osobistego. Dobra, koniec, koniec, koniec. Ma być o książkach, a ja tu jakieś pierdoły gadam. Ponoć o gustach się nie dyskutuje, bo każdy ma swój. No, ja też mam gust literacki jakiś, innym może się podobać, innym nie. Jaki ma gust literacki, to już widać na moim filmiku, na, w moim tle książki. Uuu.
Tu, no, tu są jeszcze niżej, ich nie widzicie, ale zobaczycie na Instagramie, jeśli wejdziecie. No, link tam. Jak widać, półka za mną nie jest zbyt przeciążona. Jest no dość powściągliwie z tymi książkami, jak na booktubera, z tego co widziałem na innych kanałach. Ale ja trochę inną zasadę wyznaję. Z reguły kupuję książki, które chcę zatrzymać dla siebie, a jak kupię jakąś, która się nie trafi, to oddaję komuś, albo do biblioteki, albo znajomym, rodzinie. Zostawiam sobie tylko te książki, do których mam zamiar wrócić w przyszłości, jako wesoły, energiczny, pełen życia, radości, wigoru, yy, nie wiem czego jeszcze, emeryt. Jako że nie mieszkam w Polsce, dostęp do nowości mam ograniczony. Nie, nie mam jeszcze czytnika, ale kilka razy do roku robię zakupy książkowe, więc na brak książek nie narzekam. Poza tym w Amsterdamie jest malutka biblioteka polska, więc dostęp do książek, których nie mam na półce albo których nie chcę zamawiać, a chcę przeczytać, są tam. Co czytam? No, to, to chyba już oczywiste. To, co widać w tle. Czyli reportaże, kryminały, powieści, opowiadania, e, czasem wiersze. Raczej nie sięgam po science fiction, sensacyjne, e, thriller, literatury grozy nie czytam, ale się nie zamykam na nie, ponieważ są to dla mnie nowości totalne. No tak jakby literacko ładnie to ująć. Wody nieznane, wyspy nieodkryte, szczyty niezdobyte, no, no. I te szczyty literackie chcę zdobywać. Dobra, to ja już będę kończyć, bo po prostu już mi się głupawka przed, przed tym aparatem e, robi. Jakoś mało booktube'owy ten pierwszy filmik, ale jakoś trzeba zacząć. Cieszę się, że udało mi się. Na pierwszy filmik takie trochę informacji o mnie to wystarczy. Następny filmik to będzie unboxing, bo dostałem no, pół godziny temu albo godzinkę temu maila, że paczka już jest do mnie wysłana i leci. Mam nadzieję, że pan kurier będzie się pośpieszy i będzie dźwigać te książki dla mnie. Wiem, co tam jest oczywiście. Mm, po prostu no, nie nagram tego dzisiaj, bo, bo nie nagram, bo się nie mogę skoncentrować, bo mnie to bawi. Dobra, stary jak głupi.
Wszystko mi dzisiaj w tym pokoju interesuje. Wszystko. Tylko nie kamera, tylko nie obiektyw. Tu się patrz. No to teraz koniec, taki prawdziwy. Jak to się mówi na YouTubie, dajcie suba, albo tu, albo tu, albo tu, albo tu, nie wiem, nie, nie, nie kumam. Dajcie kciuka w górę, jakiś tam komentarz, albo maila napiszcie, gdzieś tam pewnie go umieszczę w informacjach o stronie, albo nie wiem, muszę to rozkminić. Dobra, kończymy, kończymy z holenderskim pozdrowieniem. Duj, duj! Dobra, starczy.